Jakie mamy cele, jakie mamy wyzwania, na co te pieniądze tak naprawdę otrzymaliśmy. Będziemy dyskutowali, jak kolejną transzę pieniędzy, które trafiają na Pomorze Zachodnie, teraz nazwaną Fundusze Europejskie dla Pomorza Zachodniego, chyba tak bardziej przystępnie, tak bardziej po ludzku, mądrze zainwestować w nasz region, żeby tutaj po prostu stworzyć miejsce z perspektywą i z dobrą wizją, w takim dobrym otoczeniu, dobrym środowisku, nie tylko dla nas, ale tak naprawdę trochę już myśląc o następnych pokoleniach, o, to, o naszych dzieciach.
Zachodniopomorskie z punktu widzenia obserwacji od wewnątrz kraju, a także z zewnątrz, dokonało największego skoku. To są obiektywne badania Polskiej Akademii Nauk, zwłaszcza na terenach rozproszonych.
Nie byłoby tej e, pięknej zmiany na Pomorzu Zachodnim, gdyby nie państwo. Samorządowcy, przedstawiciele świata nauki, przedstawiciele świata biznesu, przedstawiciele instytucji otoczenia biznesu, przedstawiciele wszystkich stowarzyszeń i wszystkich tych, którzy na co dzień tworzą Pomorze Zachodnie. Dziękuję, że jesteście z nami.